Na serio pytasz, czy ktoś to kupuje? No słuchaj, nie powinno to być dla ciebie zaskoczeniem, że ten dysk, który ma ponad sto tysięcy retro gier, ma masę, masę fanów. A poza tym w zestawie dostajesz dwa takie pady, które wyglądają jak od P S trzy, więc naprawdę czuć przy graniu tą nostalgię. A same ich wykonanie jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobre. Widać, że wszystko jest tutaj solidne, no i na wysokim poziomie. No i dla udowodnienia widzisz, że jest naprawdę ponad sto tysięcy gier. No i może chodźmy teraz sprawdzić, jakie to są konsole i ogólnie jakie to są może gry. Dobra, no i jak widzisz, jest naprawdę masa, masa konsol. Z tego, co widziałem, to jest tu P S trzy, P S dwa, Nintendo, Xbox, no i ogólnie wiele, wiele, wiele więcej. No i jeszcze na sam koniec, dla udowodnienia, że wszystko działa, włączyłem sobie G T A San Andreas. No i jak widzisz, wszystko płynnie tutaj idzie, nic się nie zacina. No i ogólnie naprawdę jest to warte polecenia. A no i na sam koniec muszę Ci powiedzieć, gdzie kupisz ten dysk. A kupisz go w linku w opisie w profilu i jest aktualnie na zimowej promocji, która się właśnie niebawem kończy. A jeśli Ty masz jakieś pytania, to pisz w komentarzu.